Siemano moi drodzy, jak wiecie, miała pojawić się nowa aktualizacja do Assassin's Creed Mirage, która to ma wprowadzić nową grę plus. No i właśnie dzisiaj nadszedł ten dzień, czyli mamy wtorek, tak jak przewidywałem. No i dzisiaj od godziny 13 będzie dostępna dana aktualizacja 1.0.6. No i jak to bywa, wczoraj dostaliśmy już patch notesy, w których możemy zobaczyć sobie, cóż takiego wprowadza ta aktualizacja poza nową grą plus, no i dokładnie też jak ona będzie wyglądać. No i tak też czytamy sobie tutaj oczywiście, mamy wprowadzenie, informacje o tej aktualizacji, no i najpierw ile będzie ważyć ta aktualizacja, no Xbox Series X i S 4,76 GB, Xbox One 3,33 GB, PlayStation 5 2 GB, najmniej jak to zwykle bywa, PlayStation 4 3 GB, no i PC zazwyczaj jest największa objętość tego pliku, tych plików. No ale przejdźmy sobie dalej. Mamy tutaj, przechodząc do gry, nowa gra plus nadchodzi do Assassin's Creed Mirage. Po ukończeniu głównego wątku fabularnego na dowolnym poziomie trudności rozpocznij nową grę, zachowując wszystkie zebrane umiejętności i sprzęt slash kostiumy z pierwszej rozgrywki. Czyli dokładnie tak jak przewidywaliśmy, że wszystkie możliwe ulepszenia postaci dostaniemy tutaj do tego nowego przejścia. Dodatkowe szczegóły. Rozgrywkę w nowej grze plus można rozpocząć z poziomu ekranu tytułowego lub menu pauzy. No i okej, to w porządku. I dodatkowo możesz pominąć prolog i zacząć bezpośrednio w Bagdadzie. No tutaj muszę przyznać, że ta opcja, raczej nawet nie zastanawiałem się, czy coś takiego będzie, ale teraz z perspektywy tego, że już mamy to tutaj wyszczególnione, to uważam, że jest to bardzo dobre zagranie, bo osobiście tego prologu nie za bardzo chciałoby mi się oglądać, tym bardziej, że raczej zagramy sobie gdzieś na live'ie chwilę i zobaczymy, jak to będzie działać, funkcjonować. No ale to nie wszystko, co dostajemy w tej aktualizacji, w tej nowej grze plus. Mieliśmy tutaj dostać oczywiście wspomniany tryb permadeath, czyli permanentnej śmierci, że na jednym życiu musimy przejść całą grę, inaczej w momencie zginięcia, śmierci naszej postaci zaczynaliśmy historię od nowa, no ale niestety została ona wycofana i ma pojawić się na początku przyszłego roku, 2024, tak zaznaczył Ubisoft, tak więc miejmy nadzieję, że nie będzie to jakoś późno, tylko na samym początku. Dobrze, no i dalej dostajemy tutaj jeszcze nagrody do nowej gry plus. Przede wszystkim najważniejsze to oczywiście strój Bayeka z Assassin's Creed Origins, którego jeszcze nie mieliśmy. Mieliśmy taki podobny, który się stylizował właśnie na tym, ale nie dokładnie ten. No i tu jest bardzo fajnie, że takie rzeczy dostajemy za rozpoczęcie tylko nowej gry plus, to już w tym momencie odblokujemy ten skin, no a dalej podczas gry uzyskamy 3 unikalne barwniki właśnie do tego skina, do tego odzienia Bayeka. Dodatkowo oczywiście zostały jeszcze naprawione różne błędy, ale też zostało ulepszone poruszanie się, a dokładnie parkour, a jeszcze konkretniej to ten wyrzut do boku i do tyłu. On miał słaby zasięg, Jak na razie w podstawowej wersji Assassin's Creed Mirage. No a na szczęście chyba Ubisoft, oglądając te różne mody, które tam ludzie poudostępniali, w których ten wyrzut był naprawdę spory i dało się ładnie przeskakiwać o wiele płynniej pomiędzy budynkami, które były trochę szerzej rozstawione, czy też ta przestrzeń między krawędziami, które potrzebujemy przeskoczyć, była większa, no i także to zwiększyli. Jak bardzo? No to się dopiero okaże, bo ja to nagrywam w poniedziałek wieczorem, tak więc zobaczymy już jutro. No i cóż my tu mamy jeszcze? Z takich najważniejszych błędów to sobie pozaznaczyłem tutaj kilka. Z tych ogólnych to naprawiono błąd, który powodował, że łupy kieszonkowców nie mogły zostać prawidłowo odzyskane po wyeliminowaniu celu. No to wiem, że to się pojawiało właśnie między innymi w fabule, gdy tam musieliśmy po prostu coś zlutować. Sam tego nie doświadczyłem, ale wiem, że takie rzeczy występowały. Wprowadzono ulepszenia zabójstwa łańcuchowego. Nie wiem, co to mają na myśli, ale no zobaczymy, czy będzie to widoczne w ogóle tak na pierwszy rzut oka, jak teraz sobie to odpalimy. Naprawiono błąd, który powodował, że gracz mógł upaść podczas wykonywania skoku o tyczce. To w ogóle jak przeczytałem, to się zdziwiłem, że takie rzeczy były. Bardziej bym to już w kategorii mema rozpatrywał, no bo ja nie miałem takiej styczności z tym błędem, ale jak ktoś to miał, no to myślę, że za pierwszym razem jak to się stało, to był naprawdę zdziwiony i dosyć śmieszna sytuacja. Naprawiono problem z kolizjami, no to to jest zawsze takie wyrywające nas z imersji, gdy te kolizje między NPC-ami i naszą postacią, czy też postacią a różnymi ścianami, czy też budynkami nie do końca się zgrywają. Naprawiono problemy z nawigacją i interakcją z postaciami niezależnymi, no to właśnie o tym, co wspomniałem. Ja w ogóle bardzo mało tych błędów tutaj miałem, które wymienili. No ale nie wiem, czy to moja kwestia tego, że nie zauważyłem tego, czy raczej tak mało ich występowało. Tutaj co do stabilności, właśnie tutaj liczę na dużą poprawę, zobaczymy, jak to będzie. Wiele ulepszeń, stabilności, wiele poprawek, no aparatu to tutaj źle po prostu przetłumaczyło. No, ale tu liczę na jak najbardziej, no powinni zwiększyć trochę te FPS-y, bo no na tym silniku nie do końca jest to super płynne. Nawet jeżeli mamy jakieś super karty, super sprzęt. No i wśród różnych się znalazły takie rzeczy, jak stronnicy będą teraz reagować, gdy zobaczą, że Basim zrywa list gończy, no to byłoby super, bo jak na razie to szczerze mówiąc nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek mnie zaatakowali. Dalej wrogowie nie będą już badać płonących ciał, na które wpływa cecha stroju demona ognia. No to tutaj wiem, że był problem, że mimo tego ten strój jest płatny, ale jeżeli używaliście go, to on miał taki perk, że te ciało spopielał, no i to ono powinno zniknąć. Ono znikało, my go nie widzieliśmy, a NPC podchodził i dalej mógł <laughs> się przyglądać temu ciału, którego tam nie było. No dziwna sytuacja.
Kapitan straży nie może już zadąć w róg, gdy jest w stanie szału. To muszę przyznać, że też bardzo ciekawa sprawa. Aż tyle nie używałem tych strzałek oszałamiających, że tak to nazwę. Jeżeli on był w szale, jeszcze potrafił wezwać wsparcie, no to coś słabe te strzałki, słabe, słabe muszę przyznać. Naprawiono błąd, który powodował, że strażnicy nie ruszali się ze swoich pozycji po wykryciu Basima. No i tego doświadczyłem. To myślę, że każdy gdzieś zauważył, że po alarmie jednak nas nie zaatakował jakiś strażnik, czy też przeciwnik, no i po prostu łatwiej było go wyeliminować. Tutaj dalej już uwaga, spoilery, tam nie będziemy się zagłębiać, to są poprawki odpowiedzialne za po prostu misje fabularne i tam jakieś niuanse, które w nich występowały. I muszę przyznać, że jestem zdziwiony, że tyle rzeczy dodali, bo raczej się spodziewałem, że będzie to nowa gra plus i nie myślałem nawet w kategorii tego, że będą jakieś nowe stroje, czy też farbowanie ich, a o ulepszeniu parkouru to już całkiem. Tak więc by się to prezentowało, moi drodzy, na tyle w tym materiale. No i zobaczymy, jak to będzie później wyglądać gdzieś pewnie na live, tak więc zapraszam was. My tam aktualnie przechodzimy sobie całą serię Assassin's Creed, czy to na YouTubie, czy to na Twitchu. Zawsze daję informacje na społeczności, więc jak chcecie, to bardzo serdecznie zapraszam. Aktualnie jest ogrywany Assassin's Creed 3, czyli przygody Connora Conwaya. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć, cześć, cześć.